Dzień dobry Państwu, to ja, Warmianin. Niedawno, jak tak powiem brzydko, zajebali mnie dla majora, a ja przy porwaniu pijaka ogniosę, przyznaję się, kurwa, nie rugałem się nigdy, ale z tego powodu, że już mnie nerwy ponieśli. Dość, kurwa, z białostockimi, kurwa, złodziejami będzie. Dość, kurwa, ja powiedziałem tutaj teraz. Ja się nie boję się. Ani wariatkowa, ani pierla, ani nikogo. Bo ja powiedziałem, dość, kurwa, wy nie umiecie robić tego, to ja pokażę siłę. Ja pokażę sam siłę, kurwa.
Siłę, o, siła, o, siła!
Pochodzę po lombardach zasranych tych, a znajdę ten.
Siła!
Znajdę. Wy jeszcze nie wiecie, co to Warmianin. Pamiętaj, złodziejku, daję ci czas do odniesienia tej rzeczy. Obiecałeś, że kurwa naprawisz i przyniesiesz. W ten sam dzień.
Sąsiad.
Ile dni to mija?
Głośniej krzycz, głośniej.
Ile mija to dni, złodziejku? Ja cię znajdę.
Powie.
Nie na ziemi, to pod ziemią znajdę. Ale wykopię, kurwa. Ale resztę ludzi proszę po mnie nie jechać. Dziękuję.